Wynalazki Dundersztyca, znane przede wszystkim jako inatory, są stworzone jako sposób na zdominowanie i przejęcie okręgu trzech stanów lub innych miejsc. Zwykle plany Dundersztyca obejmują skomplikowane rozwiązania, zamiast zastosowania prostszej, bardziej praktycznej metody. Jego motywacją jest zwykle potrzeba zemsty za nieprzyjemny incydent w jego życiu lub rozwiązanie sytuacji, która go denerwuje. Wymyślone przez niego nazwy wynalazków przeważnie kończą się na inator. Nie jest wiadome, jak może on sobie pozwolić na budowanie wszystkich wynalazków, chociaż wspomina, że otrzymuje duże alimenty od byłej żony. Większość jego wynalazków odzwierciedla się w planach Fineasza i Ferba, niszcząc je, pozostawiając Fredkę bez dowodów do przyłapania braci. Gdy Dundersztyc zostaje pokonany przez agenta P, nie wiadomo, jak wraca on do siebie, gdyż najczęściej znajduje się w niemożliwych do naprawienia sytuacjach. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystkie wynalazki Dundersztyca z pierwszego sezonu. Jeżeli chcesz, by kanał się rozwijał, pamiętaj oglądać do końca oraz ocenić i skomentować film. A ja zapraszam do oglądania. W odcinku Kolejka Dundersztyc konstruuje powiększacz magnetyzmu. Zaplanował odwrócenie biegu Ziemi dzięki pokryciu wschodniego wybrzeża dużą ilością cynfolii. Wynalazek nie działa dobrze, a kula z cynfolii leci prosto w spółkę. Naukowiec i dziobak próbują ochronić budynek. Ostatecznie Pepe wskakuje do helikoptera w ostatniej sekundzie, a Dundersztyc zostaje zmiażdżony. W odcinku Plażowa impreza w cieniu krasnalowego terroru Dundersztyc tworzy gnomodestruktor. Z powodu trudnych czasów w byciu krasnalem ogrodowym w dzieciństwie Dundersztyc chce zniszczyć wszystkie krasnale w Denville. Pepe kopie naukowca, który trafia na dźwignię, co powoduje wypuszczenie krasnali przez pompę aż do plaży Fineasza i Ferba. W odcinku Jednostrzałowiec konstruuje on wielkiego robota. Buduje go, aby przywołać terror w całym okręgu trzech stanów. Naukowiec sypie za dużo pieprzu do przekąsek Pepe, który jedynie dmucha go, przenosząc go na całą wewnętrzną część robota, który kicha. Na koniec przypadkowo staje na Dundersztycu. W odcinku Szybcy i Fineaszowi konstruuje wypuszczacz powietrza, który ma zamiar wypuścić powietrze z każdej rzeczy w okręgu trzech stanów. Promień wynalazku, trafiając w lustro, niszczy sterowiec, który przypadkowo wlatuje na wieżę transmitującą wyścig. W odcinku Światła Fredka Akcja Dundersztyc chciał przyspieszyć dojrzewanie rodzinnego sera i konstruuje sero dojrzewaczo-przyspieszacz. Pepe wkurza Dundersztyca, co kończy się ustawieniem promienia dojrzewacza na najwyższym poziomie. Wybucha on w spółce całkowicie. Dziobak w tej sytuacji chroni siebie samego, a naukowiec się starzeje po wybuchu.
W epizodzie Bamber w akcji Dundersztyc tworzy zniwelator. Budując wynalazek, poddał mieszkańców Danville hipnozie, prosząc, żeby robili to co on, aby pomóc mu podczas urodzin. Pepe, trzymając się zniwelatora, miały na niego spaść miętowe lody, które chciał upuścić, ale spadają one na Fineasza podczas walki kciuków z Bufordem. Latający wieloryb, przywołany przez agenta, powoduje tą sytuację. W odcinku Fredka traci głowę tworzy świdronator. Chciał wykopać gigantyczny tunel do Chin, potem zbudować płatną autostradę i być bogaty. Gdy Pepe chciał wydostać się świdrując ścianę świdronatora, dogania ich niespodziewana lawa we wnętrzu ziemi. Dwójka ucieka, ale Dundersztyc wraz ze swoim wynalazkiem wpada na gejzer Mount Rushmore, z którego wylatuje. W odcinku Jabrobot tworzy wielki magnes. Chciał skasować wszystkie zbyt osobiste wiadomości z automatycznej sekretarki swojej nowej dziewczyny. W odcinku Kilku Wspaniałych chciał wykorzystać termity, by zjadły całe drewno z obszaru trzech stanów. Myślał, że dzięki temu przemysł aluminiowy zbankrutuje i wtedy założył własną fabrykę aluminium. W odcinku La Zima tworzy Topinator, chciał rozpuścić całą czekoladę z okręgu trzech stanów i zrobić czekoladowe figurki samego siebie. W odcinku Cyrk z alergią tworzy głosonator. Wiedziony kompleksami, chciał rozpylić na całym obszarze trzech stanów hel, aby ludzie mówili cieniutkimi głosami. Wtedy jego głos wydawałby się prawdziwym basem. W odcinku Nasza własna mumia tworzy drewnonator oraz broń laserową. Planował zniszczyć tamę znajdującą się na wielkim stawie. Dzięki temu morze podniosłoby się o dwa procent, a jego kryjówka znalazłaby się tuż przy plaży. W odcinku Kup pan dziecku cegłę tworzy wielki mur. Chciał obudować teren trzech stanów ścianą z cegieł, a wtedy, jeżeli ktoś chciałby wyjechać z miasta, musiałby mu słono zapłacić. W odcinku Wehikuł Ambarasu tworzy promień mrozinator, dzięki któremu chciał zmienić wszystkich agentów figury do swoich gigantycznych szachów. Dundersztyc znalazł sobie wtedy innego wroga, Pupu Pana Pandę. W odcinku Wybieg na wybiegu stworzył kopiuj i wklejnator. Chciał zrobić jak najwięcej kopii samego siebie, by nie stać w kolejkach. W odcinku Lody z migdałkami stworzył kosmolaseroinator oraz gigantyczną maszynę do lodów. Chciał zrobić urządzenie, które zniszczy wszystko, co go denerwuje. Niestety, przez pomyłkę w sklepie z planami zamienił się urządzeniami z Fineaszem i Ferbem. W epizodzie Przygotuj się na Betis stworzył Destrukcjonator. Chciał zrobić zwykły inator oraz wyrzutnię do piłek tenisowych.
W odcinku Rozpacz parkuje stworzył Monster Truck Won Stąd Inator, chińską pułapkę na dziobaki, Monster Truck Lokalizator oraz linię Monster Trucków. Chciał zniszczyć wszystkie Monster Trucki, a potem sprzedawać te własnej produkcji. W odcinku Urodziny Mamy stworzył Skurczykulis. Chciał zmniejszyć wszystko, co go denerwuje do tego stopnia, aby już nigdy nie musiał tego oglądać. Na przykład pelikany, migające strzałki czy instrumenty na literę B. W odcinku Podróż do wnętrza Fredki stworzył wreszcie się zdecydonator, pasy płaskopowierzchniowe i śniegową kulę. Zrobił maszynę, która niszczyła wszystkich, którzy nie mogli się zdecydować, a także urządzenie, które przylega do płaskich powierzchni. W odcinku Robodrzewa stworzył Kupinator. Chciał nasłać na swego brata Rogera gołębie, aby przeszkodziły w ceremonii odebrania kluczy do miasta. W odcinku Stary zbieramy znów kapelę stworzył rakietę. Chciał wystrzelić Pepe Pana Dziobaka w kosmos swoją rakietą. Myślał, że to zrobi radość Vanessie, która wtedy obchodziła swoje szesnaste urodziny. Pepe jednak uwolnił się, a w wyniku walki o rakietę zaczepił się Dundersztyc. W odcinku Grecki jak błyskawica stworzył Norma. Chciał zniszczyć Pepe za pomocą swego robota. W odcinku Przyłap ich stworzył zachmurzator trzy tysiące Inator. Zrobił maszynę, która dzięki kulkom pogodowym zmieniała pogodę. Do złapania Pepe wykorzystał swe magiczne umiejętności z siódmej klasy. W odcinku Wyrzut przed metą stworzył chlebopożerator. Chciał zmienić pomnik Brodosława Brodnickiego, który miał piękną brodę, w chleb, by zjadły go ptaki. Powodem było to, że posąg przypominał mu o tym, że sam mimo starań nie ma zarostu. W epizodzie Najleniwszy dzień w życiu stworzył Lasero Paskunator. Chciał wszystkich obrzydzić, gdyż sam nie był przystojny. Wynalazł także promień, który spowalnia ruchy. W odcinku Mój chłopak, Neandertalczyk stworzył kanapko przebranie usuwator. Denerwowali go ludzie reklamujący kanapki, więc wynalazł maszynę, która by te stroje usuwała. W odcinku Wyprawa do głębi Buforda stworzył telefotowymazywator. Wynalazł laser, który niszczy wszystko związane z obrazem. W odcinku Przestań grać w tego golfa stworzył atomowy liściorozmuchiwator. Dundersztyc kupił domek na przedmieściach. Był zadowolony, dopóki jego sąsiad nie kupił maszyny do rozdmuchiwania liści. Wszystkie liście lądowały wtedy na podwórku Dundersztyca. Wynalazł więc rozdmuchiwator, by z powrotem przedmuchnąć liście na podwórko sąsiada. W odcinku Czy ten dziób mnie pogrubia? Ukradł sprzed wszystkich restauracji na całym terenie okręgu Trzech Stanów posągi klauna Glucia. Próbował wymyślić własny dżingiel zamiast denerwujących go melodii.
W odcinku Rycerski Turniej nie wynalazł żadnej maszyny, bo był na kongresie zła, ale walczył z Pepe, używając robotów wyglądających jak smok i królowa Elżbieta druga. W odcinku Wystarczy jeden porządny strach stworzył wyparoznikacz. Chciał wyparozniknąć kryjówkę swego mentora, doktora Destructicona. W odcinku Skok w kosmos stworzył stację kosmiczną. Chciał odegrać się na dawnym wrogu Tomasie Dłoniasie, tworząc wielkie cienie na księżycu. Do tego stworzył robota, stację kosmiczną. W odcinku Fineasz i Ferb nakryci stworzył wielkiego pająka. Nie wiadomo, dlaczego go zrobił. W odcinku Latający Rybiarz stworzył piaskosyparkę. W swojej retrospekcji wspominał o łobuzie, który sypał mu piaskiem w oczy. Wynalazł więc piaskosyparkę, by zasypać dom wroga piaskiem. W odcinku Przygoda z uliczną kamerą Dundersztyc nie wynalazł niczego nowego, ale pożyczył Pepe swojego robota Norma. W odcinku Kręgielnia wynalazł roboty pingwiny strzelające zamrażającym promieniem. Maszyny zamroziłyby wszystko w całym świecie, a wtedy Dundersztyc otworzyłby stoisko z uzależniającą, gorącą czekoladą. Dwa pierwsze kubki dawałby za darmo, ale za trzeci brałby milion dolarów. W odcinku Potwór Fineasza i Ferbensteina Dundersztyc opowiada Pepe, jak jego daleki przodek wymyślił maszynę robiącą lemoniadę, dzięki której można zamienić się w potwora. W odcinku Miłośnicy Sztuki Dundersztyc chciał zaimponować swojej byłej nauczycielce, więc zrobił inator, który miał zniszczyć księżyc. W odcinku Festyniarski Festyn Naukowy stworzył największy na świecie wulkan na sodę kuchenną. Ciągle przegrywał z wulkanem na sodę kuchenną, więc postanowił zrobić własny. W odcinku Uczciwa Gra stworzył źle zachowywator. Wspominał w retrospekcji, że jego ojciec wygrał w grze Dźgnij Kuzima kijem psa i nazwał go Jedynak, a ten szybko stał się czempionem na wystawach. Tata Dundersztyca uważał, że Jedynak jest jak syn, którego nigdy nie miał. Dlatego złoczyńca nabył psa i wynalazł promień, by pozostałe zwierzęta źle się zachowywały, a wtedy on wygrałby nagrodę. W odcinku Żywy Film stworzył tańczonator. Przez przypadek zrobił maszynę, przez którą wszyscy i wszystko tańczy. W odcinku Wiwat Dufania stworzył Dufanie. Chciał stworzyć własne państwo na wodzie, wolne od jego brata. Jeżeli chcecie materiał o inatorach również innych sezonów, to nie zapomnijcie ocenić tego materiału i go skomentować. A jeżeli obejrzałeś materiał do końca, to zostaw komentarz o treści Inator.
It's not for me to say.